Pierwsze maleństwa Garra rufa. Nie wiedziałem, że to aż tak szybko pójdzie, ale już są pierwsze młodziaki. Trochę się obawiam, bo doszła tutaj kosiarka strumieniowa. Rośnie dość, dość dużych rozmiarów. O, właśnie tutaj widać. Udało mi się zakupić ilość siedmiu sztuk. Zobaczymy, jak to z garra rufą będzie funkcjonowało, ale nie powinno być problemu. Bardziej boję się o te maleństwa, które już się pokazały po zrobieniu delikatnej pory deszczowej ostatnimi dniami. No ale jest, także cieszy mnie to niezmiernie, że się udało. Super. Fajne brzydale. Hm.